Cześć wszystkim. Dzisiaj sobie sprawdzimy wykot tej samiczki. Już też się dłuższy czas temu okociła. Więc sobie wyjmiemy. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, bo to ona jest trochę świrnięta, jak widać to. Dobra, rączkę, rękę sobie natarłem. Światło, żebyście coś widzieli w ogóle. Już młode są ładne. O. Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. No, czyli był, jest pięć. Wcześniej było sześć, ale jednego białego widocznie wyciągła z gniazda. Nie zauważyłem i zdech. Tak się prezentują. Dobra, chowamy. A ten jest mniejszy. Ta jest samiczka ładnie przykryła. Sobie damy ją z powrotem już. O. Tutaj jeszcze w gnieździe siedzą. Tutaj jak widać już wyszły, gniazdo rozwaliły. O, pokażcie się. Już widać, podjadają. Ta jeszcze się nie wykociła. I tutaj jeszcze ta młodzież w dalszym ciągu z matką, ale nie już je dzisiaj albo jutro sobie odsadzę. Te już też ładnie nabrały masy. Jeszcze są mniejsze od tamtych. Są dwa tygodnie chyba młodsze. A tutaj przejdź samiczka. Zajrzymy. One to już były odkryte, tylko takie siana, siana tutaj położyłem. Tak wyglądają. Ładne już są kotlety. Jak są, to niech siedzą pod tym. Tutaj aż są. Żyją.
Najważniejsze. Nie zaglądam, bo to pasza jest, jest. Nie ma co. <clears throat> Tu wolna komora. No podobnie ta samiczka do niej trafi. Muszę tam pościelić i karmidełka dorobić. <clears throat> Oj, uciekaj, bo wy się tu gryziecie. No takie karmidła im porobię. W zupełności wystarczają. No to progi sami. Tu był taki mankament. O, musi być wycięte. Jest tak zrobione. Ale sprawdzają się. Młode nie wypadają. Nie, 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 bo wy już tu się za dobrze znacie. Obie mają młode. Ta wychodzi i atakują się, jak się widzą. Dobra. Tutaj jeszcze ta samiczka, ale ona tu słabo przyrasta. To też jest mniejsza, to o, tak zrobimy. O, ale też się źle się nie prezentuje. Ale malutka będzie. Przejdziemy do nowego nabytku. Tak się prezentuje nowy nabytek. Samczyk. Idź tam. Bardzo ładny, waga sześć siedemset. sto dwadzieścia złotych za niego. Nie wiem, może trochę przepłacone. Jeszcze tutaj jest. Będę musiał mu tylko jeszcze przed... Jest na kwarantannie i zanim pójdzie do stada, szedł na uszy kroplę taką zabezpieczającą, żeby świerzbu mi czasem nie przyniósł. No to wiadomo, jak to z nowej hodowli, to różnie to bywa. No i tak to sobie tu siedzi. Jeszcze sobie zakupiłem pięćdziesiąt cztery jaja przepiórek i są w nowym inkubatorze włożone. Zobaczymy, co się wylęgnie i będzie hodowla przepiórek. Najprawdopodobniej albo któryś z tych klatek, albo ta na dworzu, co <clears throat> służy jako kwarantanna. No jest pięćdziesiąt cztery przepiórek i bodajże pięćdziesiąt sześć jaj kurzych. Zobaczymy, co się wylęgnie. Za przepiórki po piętnaście złotych za osiemnaście sztuk jajek płaciłem. Za lęgowe. I zobaczymy, co to wyjdzie. Dobra, w tym odcinku to na tyle. Trzymajcie się. Możecie zostawić komentarz, subskrypcję, jeśli wam się spodobało. Na razie.